No i napęd na tył. <laughs>
Teraz bób, żeby ci nie zamuliło, bo sucho jest. Dwa razy brama. Druga szykana. I nawrót dowolny. I druga szykana. Na szybko jedynkę. A jedynka by się przydała. Słupek z prawej i dwa razy brama.
Ile? Mówiłem dwie sekundy? Niecałą sekundę, no. No.
<laughs>
No, wypluło mnie. No. No i dlatego ten, i dlatego tam...
To jest ta sekunda tyłu.
No. I to tam straciliśmy, nie?
Ale i tak dobrze.
No to ćwiczyć, ćwiczyć, Rafał.
Spoko, w przyszłym tygodniu jedziemy do Wolsztyna na rajd. Do Wolsztyna. No, robią rotary jakieś. Do zobaczenia.
Zobaczysz.
Co? Nie.
Wyrzuciło nas tam. Nie, tam na końcu.
Na końcu.
A tutaj też. Ale tu lepiej tu lepiej na trawę wejść, to lepiej weźmiesz te bramy.
No też by, też mnie wyrzuciło. No. No to mówię, że mnie wyrzuciło. No. Ale i tak sekundę gorzej tylko od kropki. Wyłączyłeś?
Byś ten.